To Ty jesteś w centrum, a nie Twoja choroba. Marzec jest okresem, jest czasem zwiększonej świadomości na temat edukacji endometrialnej. Jeżeli powiedzmy, że cierpisz na endometriozę i co to znaczy, że to Ty jesteś w centrum, a nie Twoja choroba? Jeżeli na przykład skupisz się tylko i wyłącznie na diagnostyce, może Ci to zająć około 8 do 12 lat. Co się dzieje w tym czasie? Czy tak naprawdę koncentrowanie się na tej chorobie doprowadza Ciebie do zdrowia? Jeżeli diagnostyka trwa tyle lat i mówimy tutaj nie tylko o endometriozie, przez te lata tak naprawdę oddajesz odpowiedzialność w ręce innych osób, które się Tobą zajmują. Dlaczego o tym mówię? Mówię także o tym z personalnego tutaj doświadczenia, dlatego że kiedyś też byłam osobą bardzo schorowaną i właściwie większość mojego życia to było zażywanie leków, chodzenie od jednego medyka do drugiego, którzy mnie diagnozowali i nie zdążyli mnie zdiagnozować albo nie mogli mnie zdiagnozować. Byłam takim ciekawym przypadkiem medycznym i pewnie jeżeli to oglądasz, to Ty też jesteś. Dlatego koncentrowanie się na diagnostyce to jest jedna rzecz, ale drugą rzeczą jest budowanie w tym czasie zdrowia, czyli koncentrowanie się na tym, jak Ty się naprawdę czujesz, nie jak Twoja choroba. Ta choroba jest, Twoje objawy są. Zacznij budować zdrowie, żeby wrócić do równowagi.